Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, dwudziestego dziewiątego grudnia. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o Bitcoinie z perspektywy krótkoterminowej. Jak widzicie na załączonym obrazku, zaczniemy troszkę nietypowo. E, wprawdzie tutaj znacie moje podejście do danych on-chain. Nie jestem jakiś super napaleńcem, jeżeli chodzi tutaj o sugerowanie się danymi on-chain, ale myślę, że tym razem może być to fajny wstęp tutaj do, do naszego odcinka. Także na samym wstępie poruszymy sobie tutaj sprawę Bitcoina, danych on-chain, co robią wieloryby, co robią małe ryby. Także jak zawsze, jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że nic, co usłyszycie w tym wideo, nie jest poradą inwestycyjną, a samo wideo ma charakter informacyjny, tak? No i może nie przedłużając, tak jak powiedziałem, widzicie tutaj dane on-chain Bitcoina, akumulację. I co ciekawe, te dane wróciły tutaj dwudziestego piątego grudnia i bazują na ostatnich trzydziestu dniach, tak? I dwie rzeczy, które możemy tutaj zauważyć. Po pierwsze, jak zobaczycie tutaj na tą dolną strefę, na posiadaczy mm, od jednego do dziesięciu bitcoinów oraz na osoby, które mają mniej niż jednego bitcoina, widzimy, że tutaj w tych ostatnich dniach, powiedziałbym, że w ostatnich może pięciu dniach, czyli to będzie między dwudziestym a dwudziestym piątym grudnia, zobaczyliśmy tutaj spadek akumulacji, tak? Także przez ostatni okres, kiedy obserwowaliśmy różne wykresy z danych, z danych on-chain, sugerowaliśmy to, że wieloryby wysprzedają, ok, a małe ryby akumulują. I tu niejako ta czerwona przestrzeń, ona w pełni reprezentowała tą akumulację. Widzimy, że w obecnej chwili ta akumulacja osłabła, tak? Czyli, czyli przesta- małe ryby przestały tutaj na umór akumulować bitcoina. Oczywiście kwestii może być kilka, podatki w U S na przykład, tak? Okres świąteczny, mniejsze zainteresowanie bitcoinem w okresie przedświątecznym, stagnacja cenowa, <clears throat> bo tak ci, co już mieli kupić na poziomach szesnaście siedemnaście tysięcy, to już kupili. Także tutaj oczywiście może być wiele powodów, dla których ta, y, ta akumulacja małych graczy jest spowolniona. Oczywiście może to być pierwszy, pierwszy krok do tego, że zobaczymy swoiste poddanie ulicy, tak? Czyli dojdziemy do takiego momentu, kiedy ulica nie ma już wystarczająco środków, by akumulować tutaj dalej bitcoina. I niejako to charakteryzuje każdą bessę, że jest moment, kiedy ta ulica bardzo mocno wierzy, każde wybicie jest już tutaj wyjściem do nieba, nowe Lambo, nowa hossa, ale w pewnym momencie te środki się tej ulicy kończą, no i widzimy takie, taką, takie poddanie się ulicy, tak? Także zobaczymy, jak te dane wrócą na nowy rok.
Sam jestem ciekaw, czy ta akumulacja będzie po raz kolejny tutaj rosła, będzie taka fajna czerwona, czy też zobaczymy tutaj spowolnioną akumulację wśród tutaj ulicy, tak. Jeżeli chodzi zaś o wielorybów, widzicie, że mamy tutaj taki dopisek, że pra-, prawdopodobnie dobra, dobra tutaj guess jest taki, że, że widzimy tutaj lokalne poddanie się wielorybów, tak? Ja raczej byłbym daleki od takich stwierdzeń, że wieloryby tutaj już się wysprzedały, czy też wysprzedają na umór. Przez długi okres widzieliśmy momenty, kiedy oni nie akumulowali, ale kiedy sprzedawali, tak? Mniejsze, większe ilości. W tym momencie zobaczyliśmy tutaj wzmożoną aktywność wielorybów i na dobrą sprawę no nie ma komu tego kupić, tak? Bo wiemy, że ci gracze po środku, ci co posiadają między dziesięć a sto bitcoinów, a sto do tysiąca bitcoinów, oni niejako tutaj, mm, ich, ich wykres, można powiedzieć, akumulacyjny idzie bokiem, ok? Także tutaj warto zauważyć to, że mamy słabnącą akumulację wśród ulicy i potencjalnie mamy tutaj większą wyprzedaż wśród wielorybów. Dobrze, jak przejdziemy sobie może na dzisiejszy wykres, on już jest niejako troszkę nabazgrany, że tak powiem. W dniu wczorajszym na Discordzie omawialiśmy sobie tutaj te potencjalne scenariusze, które mogą się wydarzyć. O, a tak by the way, dużo osób pytało o dostęp do Discorda, także link do Discorda jest w pierwszym komentarzu poniżej tego wideo dla osób zainteresowanych. Także wracając tutaj do wykresu, w dniu wczorajszym przeprowadzaliśmy sobie tutaj analizę potencjalnego scenariusza, co może się wydarzyć. I zanim to usunę, chciałem Wam pokazać, jak, jaki był tutaj, jakie było, nazwijmy to, finalne conclusion tego, co może się wydarzyć. Mieliśmy tutaj ten trójkąt, wprawdzie jest to byczy trójkąt zwany Ascending Triangle, jednak jak widzicie, akcja cenowa przyszła z góry, tak? Więc niejako już trzeba rozpatrywać go w kategoriach takich, że potencjalnie będzie to mimo wszystko kontynuacja tego trendu, tak? No i widzimy, że tutaj utraciliśmy wsparcie tej formacji i niejako idziemy w dół, tak? Spodziewaliśmy się tego, że będziemy testować ten dołek mikrofali B i do tego, des-, do tego testu doszło. Bazując na tym F I B trend, F I B trend based, czyli to nie jest Fibonacci Retracement Tool, staraliśmy się określić, jaki może być ruch pierwszej fali. Pierwszej fali bądź też fali A, tak? Gdyż to może być nasza pierwsza fala bądź też fala A. Spodziewaliśmy się tego, że będzie to szesnaście i pół tysiąca. W momencie, kiedy omawialiśmy ten wykres, byliśmy na poziomie blisko szesnaście sześćset, czyli tutaj waliliśmy głową o nasze siedem osiem sześć. Także spodziewaliśmy się tego szesnaście pięćset, y, zobaczyliśmy zjazd do szesnaście pięćset, może jak to przybliżę, żeby było to lepiej widoczne. O. Także idealnie tutaj przetestowaliśmy to szesnaście tysięcy pięćset, no i oczywiście po tym spodziewaliśmy się odbicia, tak? Wynikało to też z te, naszego wskaźnika momentum, gdyż na jednogodzinówce spodziewaliśmy się tutaj korekty, e, dość, dość głębokiej korekty, zaś na czterogodzinówce spodziewaliśmy się tutaj odbicia, tak? I niejako jak wciąż zobaczymy na to, co się dzieje, nasze volume jest tak słabe, że nasz, nasz oscylator położył się tutaj na ziemi. Spodziewaliśmy się tego, że po znalezieniu tego dołka w okolicach szesnaście i pół dojdzie tutaj do odbicia i będziemy tutaj formować tą falę B. Oczywiście zakładaliśmy, że zakładamy, że w tej fali B będziemy w stanie wrócić do tego poziomu one Fib szesnaście siedemset, który był tutaj naszym wielokrotnym punktem oporu i wsparcia. Jednak to wcale nie musi tutaj wejść w życie, tak? Gdyż przy tak słabym volume możemy, może się okazać, że nasze odbicie fali B już tutaj się zakończyło na tym poziomie siedem, siedem osiem sześć, widzicie? I będzie to wyglądało w taki sposób. Niejako struktura obecnie wykresu mm, jest taka, że spodziewamy się tutaj jakby kontynuacji tego trendu w dół. Czy może się okazać tak, że ta fala B, fala druga przyjdzie do nas w późniejszym momencie? Może się tak okazać. I dopiero potem ten ruch fali trzeciej, czy też fali C zostanie tutaj napędzony, tak? Gdyż my w obecnej chwili nie wiemy. Czekamy tutaj na sygnał, kiedy będziemy mogli sobie w pełni porównać tą falę pierwszą, czy też falę A do dalszej struktury ruchu i będziemy w stanie określić, czy jest to korektywny ruch A B C, czy może będziemy mieli tutaj do czynienia z pięciofalowym ruchem w dół, tak? Także bazując na, to, na tej strukturze, którą sobie tutaj wczoraj wyznaczyliśmy, widzicie, że docelowo spodziewamy się zejścia Bitcoina do poziomu szesnaście tysięcy dwieście, czyli do testu tego będziemy testować ten dołek, bądź też będziemy testować ten główny cel techniczny na poziomie piętnaście tysięcy siedemset. Ok, czyli to oznaczałoby, <clears throat> oznaczałoby tutaj to, że będziemy wracać i testować potencjalnie ten dołek, bądź też ten dołek naszej tutaj obecny bessy, tak, który jest na poziomie piętnaście, piętnaście czterysta, z tego co pamiętam, piętnaście pięćset. Oczywiście działa to w taki sposób, jak już wielokrotnie Wam mówiłem, kiedy wspinacie się po schodach, robicie coraz to wyższe dołki, robicie coraz to wyższe szczyty, macie ten wyraźny trend wzrostowy, tak? I w pewnym momencie, kiedy tracicie momentum, tracicie kluczowe wsparcie, zaczynacie iść w dół, robicie coraz to, coraz to niższe dołki, coraz to niższe szczyty, jesteście odrzucani na kluczowym wsparciu, na kluczowym oporze, w tym przypadku było to siedemnaście tysięcy trzysta. I później zaczynacie robić coraz to niższe, coraz to niższe szczyty i coraz to niższe dołki, tak? Yy, Wybaczcie, jak jest to zbyt mocno nabazgrane. Myślę, że osoby, które oglądają na bieżąco wszystkie odcinki, jest to dla nich jakby zrozumiałe, gdyż rozmawiamy o tym przy każdym tutaj update'cie Bitcoina z perspektywy krótkoterminowej. Ale co jeszcze chciałem pokazać może dla nowych osób, w momencie kiedy znaleźliśmy ten dołek po tej korekcie, my docelowo chcemy się cofać po kolei do każdego swing high, tak, czyli do naszego ka- każdego lokalnego szczytu. I widzicie, że w tym ruchu my planowaliśmy wrócić aż tutaj do tego poziomu, tak? Zatrzymaliśmy się tutaj na okolicach tego szczytu, w okolicach osiemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt i tutaj ten przedział, który tutaj narysowaliśmy już jakiś czas temu, między osiemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt a osiemnaście tysięcy siedemset, jest to nasz lokalny mur, którego nie jesteśmy w stanie przebić, tak? I z racji tego, że nie byliśmy w stanie przebić tego poziomu, mamy taki podwójny, podwójny szczyt i w momencie, kiedy się cofamy, my docelowo cofamy się właśnie do tego dołka. I pytanie, czy któryś z tych wyższych dołków nas utrzyma? Wiemy już, że ten nie, więc potencjalnie spodziewamy się ruchu w okolice właśnie tutaj piętnaście, zaraz Wam dokładnie powiem, to są okolice szesnastu tysięcy, tak? My wiemy, że nasz cel jeden sześć jeden osiem jest piętnaście tysięcy siedemset, ale nasz jeden cztery jeden cztery F I B jest idealnie szesnaście tysięcy i dojście do tego poziomu y, będzie tutaj testowało idealnie ten dołek, tak? Warto też podkreślić, jak usunę te bazgroły, warto też podkreślić, że bazując na tym FIBO, na które patrzycie, czyli nasz lokalny szczyt osiemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem, nasz wcześniejszy lokalny dołek szesnaście tysięcy siedemset, my z punktu technicznego już jesteśmy w drodze do któregoś z tych poziomów, tak? jeden dwa siedem dwa, szesnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt, jeden cztery jeden cztery, wcześniej wspomniane szesnaście tysięcy i docelowo jeden sześć jeden osiem, piętnaście tysięcy siedemset czterdzieści trzy. To są nasze cele tutaj z punktu FIBO, bazując na tym lokalnym szczycie i na tym lokalnym dołku. Czyli staramy się poznać ten krótkoterminowy ruch mm, i poznać jego cele. Gdybyśmy chcieli poznać długoterminowy ruch, wtedy oczywiście bazowalibyśmy wciąż na tym szczycie, ale bazowalibyśmy też na tym dołku, tak? Nie na tym dołku. Bo bazując na tym dołku badamy ten ruch krótkoterminowy. Bazując na tym dołku badaliśmy, badalibyśmy, przepraszam, ruch długoterminowy na krótkim interwale. Także podsumowując strukturę, na co patrzymy? Moim zdaniem patrzymy na to, by dokończyć ten korektywny ruch fali C. I może tutaj na chwilę złapię to, żeby każdy widział. Tutaj rozpatrujemy mikroruchy, a to jest nasz makro, makroruch, tak? Czterogodzinny makroruch.
I my chcemy dokończyć ten ruch A B C, który niejako będzie dokończeniem korekty od tego szczytu, potencjalnie do tego dołka, tak? Dokładnie nie wiemy, gdzie ten dołek będzie, ale wygląda na to, że jeżeli będzie to pięciofalowy ruch w dół, będzie on w okolicach piętnaście tysięcy siedemset do szesnastu tysięcy, tak? Oczywiście to dopełni większe A B C, które docelowo dopełni nasz makroruch fali C, tak? Czyli ta niebieska A B C to jest nasz makroruch, to jest nasz tygodniowy, dzienny, tygodniowy interwał. Ja to przeniosłem tutaj, żeby zobrazować w prostszy sposób, czego spodziewamy się strukturalnie z perspektywy długoterminowej. No i nie da się ukryć, że struktura wykresu na Bitcoinie z perspektywy makro woła o czternaście tysięcy, tak? Tak jak mówiłem wielokrotnie, to nie jest tak, że ja do tego nawołuję, po prostu tak to wychodzi. Dobra, krótki update'cik i tak trzynaście minut minęło. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Ja jak zawsze dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!